Schedule and Rashkovsky's car.
Witamy. Tak, jest Murder Kirsu Emptym.
More on that later. Let me show you. We need a plane to get the professor out of the
Hello.
Siema.
country. It's currently being used to traffic drugs by transnational street
Nie ma.
Będziemy robić ucieczkę z więzienia, tylko najpierw musimy zrobić przygotowania, więc to jest najgorsze.
gang, the Vagos. The bus. Need a standard Bolingbroke transport vehicle.
Tak.
The least traffic is on the route from Paleto Bay.
I cutscenka jest długa.
All right, that's where you're gonna be able to get a hold of one. You can get a hard copy of the inmate transit schedule at the L S P D's Mission Row Station. Go in unarmed, play it cool. You might not have a problem. That's a two-person job, max.
Zgadnijcie tylko, który to jest Murder.
The other two-hander is our guy's prize Casco. We believe it's about to be shipped to Korea by a luxury car theft ring.
A K A Jalapino.
Okay.
A K Cement.
These guys are at least semi-competent, so, well, Professor Rashkovsky pays well.
No. Okej, możemy zacząć. Y, Ucieczka z więzienia samolot. Ukradnijcie bez przymy, przy, przemytników wa- Ukradnijcie przemytnikom wagosów z lotniska Mackenziego samolot będzie potrzebny do, wy- do wywiezienia rosyjskiego za granicę. Dobra. To lecimy.
No, no dosłownie.
Wybieram policję.
Pełny wybór ekipy. O kurde, my tu jakieś stroje musimy.
Dobieranie stroi. A, a to ty wybierasz? No cholera. Bronię to ja mam wszystko. Ja pindolę.
O kurde, a czym ja jestem? O Boże, jestem pilotem.
No.
Zobacz drużyn... Aha. Pilot. Ekipa naziemna. Mogę se strój zmienić? Nie mogę. Kom.
Jaki pojazd wziąć?
Ja, ja sobie chyba wezmę Turismo R.
No mogę se...
<laughs> Ale Kirsu ma outfit. <laughs>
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 I moje, i moje mam najlepszy.
Tak, jestem. Ja,
Tak.
A w stroju se nie można zmienić, dobra.
W sumie nie, wezmę sobie zombie choppera. Będę mógł szybciej się wydostać, będę mógł szybciej iść, uciec.
ja wziąłem chyba shota.
Ja sobie po prostu wziąłem chopper.
Ten, ten. Taki.
No, no jest, no. Ale motocyklem mogę się dostać w wiele, wiele więcej miejsc niż samochodem.
Marder w spodenkach.
No ja w ogóle ja...
<laughs> Wygląda najbardziej głupio, wygląda, jakby zaraz szedł na przygodę do dżungli.
<laughs>
<laughs> Więc tutaj
Ja tam nie mogłem.
Frey, Frake Funk, Frey, Frake Funk.
widzicie...
No ja tam wybrać nie mogłem. A to na...
Więc tutaj widzicie rzadki
Aha, dobra.
Czemu ja sobie motoru wybrać nie mogłem?
diabeł.
Jak to nie mogę?
Czekaj.
Nie.
Lecimy.
osiem kilometrów prawie.
Wsiadasz?
Jedź.
I tym razem w końcu z ekipą gramy full, a nie tylko z M T F-em.
Ja, ja do wyboru miałem tylko Vortex, Dominator i Gauntlet. To se Vortexa wziąłem.
Ja nawet wybrać nie mogłem.
Znaczy kurna Vortexa, Dominatora se wziąłem.
Ja to...
Motoru nie mogłem żadnego wybrać.
No ale Vortex to jest motor.
Kuźwa, pomyliłem się.
<laughs> Nieźle.
Bo mi się pomyliło z tym niebieskim moim samochodem, co też mam.
A, okej.
O kurna. Pierwsze wypadki.
Co to jest? Ej, Kirsu, widzisz tą reklamę? Na tym billboardzie?
Którą?
<laughs> Udaj się na lotnisko M C G.
Właśnie, mam motor, więc mogę sobie robić skróty, co nie?
Udaj się na
Też mam motor.
No.
lotnisko M C Genzie.
<laughs> Gen Z. No to nie wiem, czy jednak, czy jednak tam chcę jechać, skoro tam jest Gen Z.
A Kenzie, dobra.
Nie.
Kirsu, gdzie wygrałeś prawo jazdy?
Chrupka.
<laughs> Lewlejsa.
<laughs> Właśnie miałem w Titosa.
<laughs>
Znaczy nie chcę już mówić, ale
Nie, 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 nie w Cheetosa, w Lejsa.
oni pięć razy...
Kur... Czemu to się tak ślizga?
Dobra, jak dojdziemy do was, to zobaczycie, w jakim stanie jest auto.
Tak, myślałem, że tu się da dojechać. No, e, w bardzo dobrym stanie jest auto ogólnie.
Kirsu, bo, Kirsu, bo tak jedziesz, że aż się maska otworzyła.
Wiem. To nic nowego.
Poradnik, jak otwierać maskę.
Ja już to będę, ja już to jestem zaraz, dwa kilometry.
I pora... Kurwa, jak nie jestem.
A, lotnisko Mackenzie'ego to jest, lotnisko Mackenzie'ego to jest ta Grapeseed, dobra.
No jeszcze niecałe cztery.
Ja już mam jeden kilometr.
Ja, ja też mam cztery jakieś.
No ja pięć kilometrów.
Ja, ja mam kilometr sześćdziesiąt pięć.
No, ja już zaraz mam trzy. W sumie ja mogę sobie skrót wziąć, więc ja tam zaraz będę.
Remboox miał najłatwiej.
Bo ja mam motor szybki.
No ale nie, bo ty wziąłeś ten motor najbliższy.
No bo to jest dosłownie mój motor.
Gdy, gdyby mi się, gdyby mi się ten mój Vortex nie pomylił z tym niebieskim samochodem, też bym se motor wziął i już bym miał, nie wiem, ze dwa kilometry, a tak to mam trzy.
Ja samochoda nie miałem. Nie mam.
Tego musimy zarobić wszystko.
Ile się zarabia z tego w ogóle?
Tego akurat nie wiem, bo to jeszcze nie robimy tego, tego. O kurde. Dobra, strzelać już do nich?
Ale...
Aha. A, a, ja, a ja tam drogi nie mam, ja sobie tam muszę drogę zaznaczyć.
Nie, nie, ja już prawie jestem.
Ej, dobra, już tego?
Ja, ja już prawie jestem.
Dobra, to już do nich strzelam jakby co.
Spoko.
Okej.
Ja sobie drogę tylko musiałem zaznaczyć, bo mi zniknęła i spadłem z trasy.
Dawaj, jest, jest tam.
Kuźwa, znowu nie mam.
Dobra, jedź.
Ile ich tu jest?
Jedź, gdzie masz N P C tu.
Jak się tam dostałeś na drugą stronę? Dobra, muszę...
Dobra, nie będzie tu, jadę znowu.
Najszybciej.
Jak będę jechał najszybciej, to się rozbijemy, więc no. Szczególnie na takich zakrętach jak te.
Ale naj... najszybsza jak tam trasa.
Najszybszą trasą to mógł motorem.
Ja zapomniałem, że to jest naokoło.
No i chyba ci znowu zniknęło.
Ja pierd znowu, dobra, wywalone.
Dobra, jedź prosto.
Ja, jakoś,
Uuuu.
Jedź prosto.
jakoś tam dojadę i tyle.
Ej, dobra, ja kranę tego Veluma, ja kranę tego...
Jedź prosto.
Dobra, wiesz. Ja już jestem tam w drodze. Dalej, bo mi się usunęła trasa i prawie w wodę wjechałem. Mogłem sobie sobie kurumę wziąć.
No i dupa, źle pojechałem.
Dobra, kranę ten samolot.
Dobra, ja już jadę do tych samochodów tutaj. Będę ich rozstrzelał.
Bo nie wiem, czy ja wyjadę teraz. Ja nie wiem, czy ja wyjadę. Oj, oj, oj. M T, uderz to auto.
Czekaj, bo ja teraz próbuję jakoś się wydostać z tej sytuacji, w której jestem. Aha, no i dupa. No i zalagowałem grę.
Ej, bo, ej, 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 ale wy, dobra, już nie je, już to nie jedźcie, już to nie jedźcie.
Lewo.
Grę mi laguje.
O, shit. Ja nie wylecę. Ja nie wylecę. Yy, dobra, lecę.
Życia drużyny zero.
Właśnie jak teraz to zginie, to już jest R I P, więc jedź już na ten lotnisko.
Ja nie mogę nic powiedzieć, albo on jedzie, albo nie jedzie. Ale M tym coś robi.
Strzelam.
Dobra.
No, strzelasz w opony.
Mam dużo snaków, więc przeżyję.
Monte Snacks. Be right back. Dobra.
Ja poproszę inną broń.
Pora na wysiadkę.
Nie mam żadnego pistoletu maszynowego. Znaczy, mam pistolet maszynowy, ale kurna amunicji nie mam. Czemu niby? Przecież używałem go.
Tak, jak, jak, jak się chowało?
Q. Chyba że chodzi ci o, o broń chowanie się.
No, chowanie się za jakąś ścianą albo samochodem.
No to Q, no, no to Q klikasz.
No to dobra. Bo strzelają do mnie.
Kuźwa, zginę.
No nie no, Kirsu! Ja nie mogę, no i powtórka. Nie wiem, mówię już nie jedźcie tam, po co wy tam jedziecie?
Żeby oczyścić teren.
Ale po co?
Bo tak.
No, radziecki, Kirsu tam wyszedł.
To już tak nie rób, bo tak.
Ale bo tak.
Ale Kirsu, ty masz najniższy level, ty jesteś właśnie najbardziej... Mhm.
Trudno.
No właśnie nie trudno, bo nie będziemy tego powtarzać piętnaście razy.
Co, Kirsu umarł?
No.
No tak, umarł.
Aha.
Nie jedźcie tam już, nie strzelajcie się.
O Jezu, i teraz będzie o to płakał.
Normalnie
Guys,
Płaczę po prostu.
dziesiąty level, słuchaj, jesteś mniej odporny niż my, czego nie rozumiesz, no.
guys, bo chyba coś kliknąłem.
No i co? No wszystkiego, kuźwa.
Nie płaczę, po prostu nie, nie będzie, nie będziemy specjalnie tego piętnaście razy przechodzić. Giniesz sobie giniesz.
To po co w ogóle to zaczynaliśmy?
Potential K dwadzieścia tysięcy.
Ale mówiłem, że już tam nie musicie jechać.
No i misja by się nie zrobiła.
Właściwie się zrobiła, ponieważ tylko wylułem, ja musiałem, musiałem odebrać jakby.
Mój motor jest tutaj.
Znowu do nich dać, bo tylko ki.
Tak powiem. A kilometr, dobra.
Teraz to do mnie hajsu dostaniecie.
No.
Kirsu, zaczniesz lecieć dobrze.
No kurna, droga jest bliska.
Kirsu, ty może zostać w samochodzie i czekaj na odjazd.
Dobra, to ja powtarzam to samo.
O.
To Kirsu zostaje. Znaczy szczerze, ja nie mogę nic zrobić, bo to on prowadzi. Dobra, jakieś tam wagosy.
Ale lagi mam, co jest?
Czekaj, bo trzeba ich zlokalizować.
Ja sobie szybko zjem, żebym miał więcej tego.
O cholera!
O, to są za lasery, ja widzę.
Kirsu, za tobą, nie?
A, faktycznie.
Dwa samochody za tobą. No to strzelamy w łopony. Nie żeby co. Cze, cze, to są wrogowie? To, to są wrogowie. Trrr. Leży, leży.
Kurde.
Leży. I kolejny samochód. trzy, dwa, jeden. Trrr. Leży. Jeszcze leży.
Nie, jeszcze tam jest, dobra.
Dobra, rozwalona.
Wow, what the fuck?
Jeszcze jest za nami jakiś.
Jeszcze kolej, jeszcze jeden z przodu.
Dwóch jadą.
Dobra, czekaj, strzelam. Nie trafiam. S.
Kurde.
Dobra, leżą, leżą. Śpi, śpi. A czy to, czy oni żyją? Nie, oni nie żyją, nie? Nie.
Zaraz szedłem do samolotu.
Dobra, dobra, dobra.
Pode-, podjedź po auto. Kirzo, podjedź, bo auto jedzie.
Jak będziesz miał samolot, to mów, ja jadę wtedy.
Już mam, już mam, już mam.
Tak, cyferką. Dobra, co, coraz to spadać, nie?
Ale nie, nie aż tak podjedź.
He?
O, nie mam smaku, dobra, ja spadam.
Chodziło mi do tego samochodu.
Którego? To tak...
Spadam, bo zaraz.
No, te, no na tej drugiej drodze, co teraz strzelam.
Ja nie mogę, no nie wytrzymam!
No to jest do przodu.
Wsiadaj na ten motor.
Dobra, lecę. Lecę, lecę.
Dobra. No i po mnie, nie no, oczywiście.
Teraz nie zgincie.
Andrzej. No, my się aktualnie strzelamy. Tak.
Bo...
W, samo-, w samochodzie się strzelamy.
No jak ja zaraz zginę, to ja nie wiem, co ja zrobię, co nie?
Leży. Leży. Leży kwicz.
Mogę? Mogę nie mieć broni.
Co ty mi wychodzisz? Dobra, leżą. A jednak mam kamizelkę.
Cargo on the plane? Drugs? Guns? Wild animals?
S M G najlepsze.
Flying, you haven't been charged by a coked up
No, ja nie mam amunicji, to S M G, no to się
Wszystko kupiłem sobie. Nie no,
Ale
używało.
jak zginę, no nie wytrzymam, no!
Jedzie, jedzie jakiś...
kolejny samochód, który,
No, świetnie, no. Nie.
Ja nie mogę!
który już leży.
What lesson can you take?
Zginął. Mhm. A, ja sobie tylko w samochodzie siedziałem.
Ja nie miałem snaków, ja nie miałem co zrobić, no halo.
Nie byłeś u Simona.
Ja sobie tylko... Cześć, ja chcę amunicję kupić. Nie mogę kupić, nie wiem. Pełna kamizelka, ale kontrol. Nie.
Ja nie mam snaków, więc jak ja zginę, to po mnie.
Więc teraz nie zgincie. Nie wiem jak, ale proszę nie...
Znaczy, to nie mogę być w samochodzie.
Ja nie wiem, czy ja w ogóle wyjadę, ponieważ tu stoi jakieś auto po środku.
Nie mam pancerza.
Dobra, już, je, już, le, już jedźcie w tę stronę Los Santos.
Jedź.
Zaznaczę sobie może szybko drogę, bo tak.
Bring it to the airport and you're done. The rest of the team's going to clean up the Vagos.
Dalej jedź.
Będzie chyba dalej z powrotem chyba Vagosi jeździć, ale... Ten. Jedźcie prosto.
To i tak się zestrzeli.
Jedźcie prosto w stronę Los Santos i tyle już.
Się to są boty.
No jadę.
Pilot, come in. Is there any cargo on the plane? Drugs? Guns? Wild animals? I guess if you're flying, you haven't been charged by a coked up crash of rhinos. You know, last week, three customs officers died from spider bites after opening a Marabunta Grande shipment of untaxed Coca-Cola wood. What lesson can you take from this? It ain't the size of the dog in the fight, it's the amount and toxicity of the venom in the dog's sack. <laughs> Yeah, unless the dog is really effing big, then you're screwed anyway. So, uh, look out for creepy crawlies, and any drugs on that plane belong to me. Man, I love selling drugs. I am a criminal after all. My team's waiting at L S I A. Can we hurry this up, please? We need to clean this up quick, so leave the area as soon as you've handed over the plane.
Ja w ogóle jeszcze wyląduję w tym hangarze. Bo tam kiedyś się, bo, bo kiedyś jak to robiłem na Xboxie z kolegami, to była niewidzialna ściana i się rozbiłem.
No, miejmy nadzieję. <laughs>
Więc, no, no cóż.
No miejmy nadzieję, że wyląduje. Mój motor już nie jest w najlepszym stanie, ale jadę.
Panie, co mnie pośpieszasz? Jak tak się, jak to jest samolot powolny, to jest Velum. Jak ja niby tam mam szybko tak dolecieć?
Kurde.
Nie jest wyścigówka.
Źle pojechałem.
<laughs> Ja cały czas jadę w stronę tego samolotu, co nie?
Aha.
Dosłownie. Ja nie biorę drogi, ja po prostu przed góry.
Też bym jechał przez góry, gdybym motor miał.
Nie, nie jedźcie. Panie, jak ty masz motor, lepiej nie jedź w górach, bo jeszcze się...
A nie, ja się znam.
Aha.
No tak.
Weź.
Czy co?
Kiedyś tak powiedziałeś, że graliśmy w G T A. Nie skończyło się dobrze.
Ale że gdzie? A ja no to umiem jeździć.
O.
Ja cały czas tylko przez góry jeżdżę. Nigdy nie jeżdżę na ulicy motorem, bo nie ma po co. Przez góry jestem szybciej.
No najszybciej.
No nie wiem.
A ja wiem.
Bardzo rzadko ginę, jak jestem na motorze w górach. No ja ci mówię. Idziemy,
A co
B H P.
ja...
najwyżej się na motorze w górach wywalam. Ale czasem też ginę.
To, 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 to ogłaszam B H P.
Aha.
Bezpiecz... Bezpieczeństwo hamuje pracę.
No a może choppera nie mog-, nie, lepiej było nie brać na góry, bo wolny jest. No wiedź, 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 dobra.
Starczyłem Veluma.
Dobra. Jesteś już tym w Los Santos?
Jestem blisko, no.
Ja już chyba z Marderem nawet jestem.
Dobra, tutaj nie wjadę, tu są kamienie.
I ukończ przygotowanie do napadu.
Bronze, silver, gold, platinum. Czemu ja nie mam brąz?
Czemu ten Marder ma nowy... Czemu Marder ma złoto tak w ogóle? Czemu M tym ma brąz?
Czemu jestem na jakiejś ruskiej sesji?
No ja nie wiem.
Co?
Jestem na jak się jakimś ruskim.
Widzę.
Napisał
Widzę, no.
Chuj, czekaj, R A E T B L Y K A trzy N K E H
No też.
Dobra, już.
W D P.
G K P.
Dobra, to będzie.
piętnaście minut.
Serio? Myślałem, że o wiele dłużej w to gramy.
Też. Dobra.
Hey guys.
E, co? Jeszcze no powiedz.
E, e, minimaliza. O kuźwa, o kurde.
Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i siema, był z N F, F Murder Kirsu.
Siema.
Ja.
O cholipka.